Czy myślisz, że wiesz, czym jest szczęście? Powiem ci co, większość ludzi całkowicie się myli w tej kwestii. Jeśli wierzysz, że szczęście to posiadanie dużej ilości pieniędzy, doskonały związek lub życie bez problemów, to już zacząłeś przegrywać tę grę. I to nie jest twoja wina. Społeczeństwo cały czas sprzedaje to kłamstwo. Portale społecznościowe, filmy, reklamy. Wszystko zaprogramowane tak, abyś uwierzył, że szczęście to coś, co osiągasz, jak trofeum na koniec wyścigu. Ale pozwólcie, że powiem wam nagą prawdę, szczęście nie jest przeznaczeniem, jest procesem. A jeśli teraz tego nie rozumiesz, spędzisz całe życie goniąc za czymś, czego nigdy nie znajdziesz. Tak więc, jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, co sprawia, że ktoś jest szczęśliwy, naprawdę, zostań ze mną do końca tego filmu. Obiecuję ci, że twoje spojrzenie na życie całkowicie się zmieni. Ale najpierw zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, ponieważ tutaj mówimy prawdę w puszce, bez żadnego zamieszania. A teraz przełóżmy tę iluzję raz na zawsze. Wielki błąd co do szczęścia. Czy wiesz, jaki jest jeden z największych powodów dzisiejszego nieszczęścia? Ciągłe porównanie. Budzisz się rano, bierzesz do ręki komórkę i widzisz, że ktoś podróżuje do Tajlandii. Inny post pokazuje idealną parę, która deklaruje siebie. Pojawia się influencer pokazujący nowy luksusowy dom. A potem patrzysz na swoje własne życie i czujesz pustkę. Ale czy chcesz wiedzieć to, czego nikt ci nie mówi? Większość z tych ludzi, którzy wydają się tak szczęśliwi, nie są. Wiele istnień, których zazdrościsz, jest zbudowanych na fasadzie. Ludzie, którzy pokazują rzeczywistość, która nie istnieje, aby wydawać się bardziej interesującymi. Influencerzy, którzy robią dziesiątki zdjęć, aby opublikować jedno, na którym wydają się spontaniczni. Pary, które publikują oświadczenia, ale żyją kłótniami za kulisami. A kiedy wierzysz w to kłamstwo, czujesz się coraz bardziej sfrustrowany własnym życiem. Prawdziwe szczęście nie ma z tym nic wspólnego. Nie chodzi o to, by wyglądać na szczęśliwego. Chodzi o to, by być szczęśliwym. Aby być szczęśliwym, musisz zrozumieć prostą koncepcję, ale taką, którą niewiele osób akceptuje. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, szczęście nie jest stanem stałym. Jeśli myślisz, że szczęście to wieczne uczucie radości, to się mylisz. Życie tak nie działa. Szczęście nie jest brakiem problemów. To nie jest stan, w którym nigdy nie czujesz smutku, złości czy frustracji. Prawdziwe szczęście bierze się z umiejętności stawienia czoła życiu, bez uciekania od rzeczywistości. I w tym miejscu wiele osób popełnia błąd. Biegną za natychmiastową przyjemnością, próbując wypełnić pustkę. Wydają pieniądze na rzeczy, których nie potrzebują.
Szukają aprobaty u innych. Uciekają od własnych uczuć za pomocą rozrywek, imprez, nałogów. I w końcu pozostają niezadowoleni. Dlaczego? Bo szczęście to nie to, co masz. To jest to, kim jesteś. Prawdziwa droga do szczęścia. Jeśli szczęście nie jest pieniędzmi, statusem czy natychmiastową przyjemnością, to co nim jest? Oto odpowiedź, której nikt nie lubi słyszeć. Szczęście bierze się z celu, rozwoju i prawdziwego połączenia. Pierwszy cel, bez niego jesteś zagubiony. Odpowiedz mi na jedno, dlaczego budzisz się każdego dnia? Jeśli twoja odpowiedź brzmi, aby zapłacić rachunki, żyjesz automatycznie. A życie na automatach to jedna z najszybszych dróg do nieszczęścia. Każdy naprawdę szczęśliwy człowiek ma swój cel. Coś, co sprawia, że czuje, że jej życie ma większy sens. Może to być budowanie biznesu, pomaganie innym ludziom, stanie się mistrzem w jakiejś dziedzinie, stworzenie czegoś wyjątkowego na świecie. Bez względu na to, co to jest, ważne jest to, że sprawia, że czujesz, że czas tutaj jest tego wart. A jeśli jeszcze nie znalazłeś swojego celu, musisz zacząć szukać już teraz. Drugi wzrost. Szczęście jest w postępie, a nie w nadejściu. Czy zauważyłeś kiedyś, że często jesteś szczęśliwszy w drodze niż wtedy, gdy coś osiągniesz? Pomyśl ze mną. Ciężko pracujesz, aby dostać coś, czego pragniesz. W momencie, gdy podbijasz, czujesz szczyt szczęścia. Ale po pewnym czasie uczucie znika. Dlaczego? Ponieważ prawdziwe szczęście nie bierze się z samego osiągnięcia, ale z rozwoju, którego doświadczasz w tym procesie. Jeśli się nie rozwijasz, twoje szczęście umrze. Musisz czuć, że rozwijasz się jako osoba, uczysz się, pokonujesz wyzwania. Stagnacja jest trucizną dla szczęścia. Jeśli chcesz być naprawdę szczęśliwy, musisz cały czas wychodzić ze swojej strefy komfortu. Trzecie prawdziwe połączenie, relacje mają większe znaczenie niż myślisz. Jedno z najdłuższych badań nad szczęściem, jakie kiedykolwiek przeprowadzono, Harvard Study on Adult Development, obserwowało ludzi przez ponad osiemdziesiąt lat. A czy wiesz, jaki był tego wniosek? Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo. Czynnikiem, który najbardziej wpływa na szczęście człowieka, nie są pieniądze, sława czy sukces. I tak, jakość twoich relacji. Ale oto problem. Dziś połączenia są coraz bardziej powierzchowne. Większość ludzi ma setki przyjaciół w mediach społecznościowych, ale czują się samotni. Rozmawiają z wieloma ludźmi, ale tak naprawdę nie łączą się z nikim. Jeśli chcesz być szczęśliwy, musisz budować prawdziwe relacje. Ludzi, na których możesz liczyć, którzy naprawdę cię znają, którzy są przy tobie w dobrych i złych chwilach. I nie dzieje się to przypadkowo.
Musisz włożyć wysiłek, aby pielęgnować te połączenia. Czy jesteś gotów spojrzeć prawdzie w oczy? Teraz, gdy znasz już prawdę o szczęściu, pozostaje pytanie, co zamierzasz z nim zrobić? Możesz nadal szukać szczęścia w niewłaściwym miejscu, wierząc w iluzję i porównując swoje życie z życiem innych. Możesz też zdecydować się przestać uciekać od rzeczywistości i zbudować prawdziwe szczęście, oparte na celu, rozwoju i prawdziwych połączeniach. Wybór należy do ciebie. Ale jedno gwarantuję ci, jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz zacząć teraz. Jeśli więc ten film skłonił cię do refleksji, podziel się nim z kimś, kto musi go usłyszeć. I subskrybuj kanał, bo tutaj mówimy to, czego nikt nie ma odwagi powiedzieć. Prawdziwe szczęście jest w twoim zasięgu. Ale czy masz odwagę za nią pójść? Kogut policyjny, wielki wróg twojego szczęścia. Teraz, gdy rozmontowaliśmy niektóre z wielkich kłamstw na temat szczęścia, porozmawiajmy o największym wrogu, który powstrzymuje cię przed byciem naprawdę szczęśliwym. Tym wrogiem nie jest brak pieniędzy. Nie chodzi o brak czasu. To nie są trudności, które życie na ciebie nakłada. Największym wrogiem twojego szczęścia jesteś ty sam. I zanim się obrazisz i zamkniesz ten film, chcę, żebyś mnie uważnie wysłuchał. To może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje życie. Prawda jest taka, że większość ludzi sabotuje własne szczęście. Tak, być może robisz to właśnie teraz, nie zdając sobie z tego sprawy. Ale jak? Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, rozdział pierwszy. Czekasz, aż szczęście nadejdzie, zamiast je. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo tworzyć drugą. Trzymasz się kurczowo tego, co czyni cię złym ze strachu przed zmianą. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo trzecie. Nie bierzesz odpowiedzialności za własne życie. Przeanalizujmy każdy z tych punktów. Klawisz z cyfrą jeden czekasz, aż szczęście nadejdzie, zamiast je tworzyć. Wiele osób żyje w oczekiwaniu, aż to się wydarzy, aby w końcu być szczęśliwymi. A kiedy zarobię więcej pieniędzy, będę cieszyć się życiem. A kiedy znajdę odpowiednią osobę, moje życie będzie niesamowite. A kiedy schudnę, kiedy kupię to a to, kiedy przeprowadzę się gdzie indziej. Czy wiesz, na czym polega problem z tą mentalnością? Przemienia szczęście w coś zawsze odległego. Szczęście nie jest w przyszłości. Jeśli nie możesz go znaleźć w teraźniejszości, nie znajdziesz go również w przyszłości. Szczęśliwi ludzie to nie ci, którzy mają idealne życie. Są to ci, którzy nauczyli się dostrzegać szczęście w małych rzeczach codziennego życia. Jeśli żyjesz w oczekiwaniu na wielkie wydarzenie, aby zacząć być szczęśliwym, całe twoje życie przeminie i nigdy nie będziesz czuł się usatysfakcjonowany. Klawisz z cyfrą dwa trzymasz się tego, co cię boli ze strachu przed zmianą. Kolejnym dużym błędem, który kradnie ci szczęście, jest przywiązanie do tego, co nie ma już sensu w twoim życiu.
A zostajesz w pracy, która cię niszczy, ponieważ boisz się zaryzykować coś nowego. A utrzymujesz toksyczne przyjaźnie, ponieważ uważasz, że to lepsze niż bycie samemu. A czepiasz się destrukcyjnych nawyków, ponieważ zmiana wymaga pracy. A czy wiesz, co się dzieje? Twoje życie utknęło w martwym punkcie. Szczęście nie przychodzi bez zmian. Jeśli chcesz być naprawdę szczęśliwy, musisz nauczyć się odpuszczać to, co już ci nie służy. Problem polega na tym, że ludzie boją się nieznanego. Mimo że cierpią, wiele osób woli trzymać się tego, co znane, niż ryzykować spróbowanie czegoś nowego. Ale jeśli nadal będziesz żył w ten sposób, twoje nieszczęście będzie twoim własnym wyborem. Klawisz z cyfrą trzy nie bierzesz odpowiedzialności za własne życie. Przejdźmy teraz do najważniejszego punktu ze wszystkich. Jeśli nie jesteś zadowolony ze swojego dzisiejszego życia, kto jest winny? Jeśli twoja odpowiedź brzmi: znak krzyża od moich rodziców, którzy nigdy mnie nie wspierali. Znak krzyża od rządu, który nie stwarza możliwości. Znak krzyża od mojego szefa, który mnie nie ceni. Znak krzyża o moim szczęściu, które zawsze mi szkodzi. Mam więc dla was przykre wieści. Tak długo, jak będziecie zrzucać winę na zewnątrz, nigdy nie będziecie szczęśliwi. Życie nie jest sprawiedliwe. Nigdy tak nie było i nigdy nie będzie. Ale narzekanie niczego nie zmienia. Jeśli chcesz być szczęśliwy, musisz przejąć kontrolę nad swoim życiem. Oznacza to, że przestań czynić z siebie ofiarę i zacznij podejmować działania. Szczęście nie jest czymś, co otrzymujesz. To coś, co budujesz każdego dnia. Rakieta jak budować własne szczęście, krok po kroku. Teraz, gdy obaliliśmy fałszywe przekonania i zidentyfikowaliśmy, co cię sabotuje, przejdźmy do najważniejszej części, jak stworzyć szczęście w praktyce. Oto pięć potężnych kroków, które zmienią twój sposób myślenia i twoje życie. Klawisz z cyfrą jeden zaakceptuj, że szczęście pochodzi z wnętrza, a nie z zewnątrz. Klawisz z cyfrą dwa naucz się trenować swój umysł, aby znaleźć szczęście w teraźniejszości. Trzy. Pozbądź się tego, co powstrzymuje cię przed rozwojem. Klawisz z cyfrą cztery zbuduj styl życia, który przyniesie ci cel i ewolucję. Pięć. Otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą cię w górę, a nie ciągną w dół. Przyjrzyjmy się każdemu z tych punktów. Klawisz z cyfrą jeden zaakceptuj, że szczęście pochodzi z wnętrza, a nie z zewnątrz. Pierwszym krokiem do bycia naprawdę szczęśliwym jest zaprzestanie szukania szczęścia w czynnikach zewnętrznych. Jeśli twoje szczęście zależy od pieniędzy, statusu, sławy lub opinii innych, to twoje szczęście nigdy nie będzie twoje. Ponieważ te rzeczy mogą zniknąć w każdej chwili. Prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza.
Pojawia się, gdy nauczysz się żyć w teraźniejszości, odnajdywać sens w tym, co robisz i rozwijać wdzięczność za to, co już masz. Jeśli nie możesz być szczęśliwy teraz, z tym, co masz dzisiaj, nie będziesz szczęśliwy, gdy będziesz miał więcej. Klawisz z cyfrą dwa. Naucz się trenować swój umysł, aby znaleźć szczęście w teraźniejszości. Większość ludzi żyje w dwóch destrukcyjnych stanach umysłu. A utknął w przeszłości, rozmyślając nad żalami i urazami. A niepokój o przyszłość, oczekiwanie, aż coś się wydarzy, by w końcu być szczęśliwym. Sekret szczęścia tkwi w teraz. Musisz nauczyć się, jak trenować swój umysł, aby być obecnym. By dostrzec piękno w chwili obecnej. Przestać porównywać się z innymi i skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie. To wymaga praktyki. Ale im więcej trenujesz, tym bardziej staje się to naturalne. Klawisz z cyfrą trzy. Pozbądź się tego, co przeszkadza ci w rozwoju. Jeśli chcesz być szczęśliwy, musisz wyeliminować wszystko, co drenuje twoją energię i hamuje twój rozwój. Obejmuje to zakaz wejścia toksyczni, zakaz wejścia ludzie destrukcyjne, nawyki ograniczające, zakaz wejścia, zakaz wejścia przekonania sytuacje, które nie mają już sensu w twoim życiu. Jeśli coś ci nie pomaga, miej odwagę odpuścić. Od tego zależy twoje szczęście. Klawisz z cyfrą cztery. Zbuduj styl życia, który przyniesie ci cel i ewolucję. Porozmawiajmy teraz o czymś istotnym, twojej rutynie. Jeśli twoje dzisiejsze życie nie prowadzi cię do miejsca, w którym chcesz być, musisz zmienić swoją rutynę. Twórz nawyki, które przyniosą ci wzrost. O nieustannie stawiaj sobie wyzwania. Rób rzeczy, które sprawiają, że czujesz, że żyjesz. Szczęście bierze się z postępu, z nieustannego wzrostu. Jeśli jesteś w stagnacji, jesteś nieszczęśliwy. Klawisz z cyfrą pięć. Otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą cię na duchu, a nie ciągną w dół. Jesteś średnią z pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Jeśli otaczają cię negatywni, leniwi i mało ambitni ludzie, zgadnij, co się z tobą stanie. Jeśli chcesz być szczęśliwy, zbliż się do ludzi, którzy cię inspirują, którzy motywują cię do bycia lepszym. Od tego zależy twoje szczęście. Czy jesteś gotowy, aby być szczęśliwym? Teraz masz dwie możliwości. Klawisz z cyfrą jeden możesz to wszystko zignorować i dalej żyć tak, jak zawsze żyłeś. Lub klawisz z cyfrą dwa możesz zdecydować się na przejęcie kontroli nad swoim szczęściem i zmienić swoje życie. Decyzja należy do ciebie.
Ale pamiętaj, nikt nie zrobi tego za ciebie. Jeśli ten film skłonił cię do refleksji, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę. I subskrybuj kanał, bo tutaj nie mówimy tego, co chcesz usłyszeć. Powiemy ci to, co musisz usłyszeć. Szczęście jest w twoim zasięgu. Pytanie brzmi, czy będziesz za nim podążać, czy nadal będziesz się sabotować.